Ciao a tutti! Dziś o słówku fuori, fuori, fuori. Fuori ma właściwie jedno konkretne znaczenie i znaczy na zewnątrz czegoś. Natomiast w różnych wyrażeniach, gdy występuje z innymi słowami, tworząc wyrażenie, ma tych znaczeń niezliczoną ilość. Zawsze jednak fuori, znacząc na zewnątrz, jest w opozycji do dentro, dentro, wewnątrz. Z tych znaczeń bardzo konkretnych, gdzie mówimy o tym, co jest na zewnątrz naszego pomieszczenia na przykład, to możemy wyróżnić takie wyrażenia. Fuori fa freddo, fuori fa freddo. Na zewnątrz jest zimno. Fuori piove, na zewnątrz pada. Piove znaczy pada, deszcz. Fuori nevica, na zewnątrz pada śnieg. Nevica, pada śnieg. Fuori c'è il sole. Fuori c'è il sole. Na zewnątrz świeci słońce. Fuori fa freddo. Piove. Fuori nevica. Fuori c'è il sole. Wiele czasowników łączy się z fuori, niektóre znacząc coś dosłownie, a niektóre w przenośni. Te znaczące dosłownie to na przykład takie. Essere fuori, essere fuori. Być na zewnątrz, być poza. Przede wszystkim w konkretnym znaczeniu poza jakimś pomieszczeniem, obszarem, poza jakąś przestrzenią. Dalej. Stare, restare fuori. Przebywać, pozostawać na zewnątrz. Stare, restare fuori. Pranzare, czyli jeść obiad. Cenare, jeść kolację. Fuori. Można właśnie pranzare albo cenare fuori. Rimanere fuori. Rimanere fuori. Pozostawać na zewnątrz. Essere fuori, stare fuori, restare fuori, pranzare, cenare fuori, rimanere fuori. I w tym znaczeniu jak najbardziej konkretnym, dosłownym, na przykład fuori dalla stanza albo fuori della stanza. Fuori dalla stanza, fuori della stanza. Poza pokojem, czy poza tym pomieszczeniem, poza salą. To zależy, co stanza akurat będzie oznaczała. Tutaj widzimy, że fuori może występować z prepozycjami da albo di, przede wszystkim z tymi dwoma przyimkami. W tym znaczeniu tutaj, poza pokojem, można użyć obu prepozycjoni, a więc fuori dalla stanza, fuori della stanza, ale na przykład w zdaniu ho lasciato la valigia fuori della stanza, Ho lasciato la valigia fuori della stanza. Zostawiłem, zostawiłam walizkę poza pokojem, czyli powiedzmy pod drzwiami, w korytarzu. Zostawiłam tę walizkę nie w obrębie pokoju. Mamy tutaj di, della stanza, a więc na zewnątrz czego? Na zewnątrz pokoju. Drugie zdanie. Sono uscito fuori dalla stanza. Sono uscito fuori dalla stanza. Sono uscito fuori dalla stanza. Wyszedłem poza pomieszczenie, poza pokój. Dalla stanza, oddalam się od pokoju, tak? Poza pokój. Na tych przykładach możemy zobaczyć, że gdy wchodzi w grę ruch opuszczania pomieszczenia, opuszczania przestrzeni jakiejś, czy oddalania się od niej, lub bycia z dala, tak? Oddalania się, użyjemy prepozyzione da, dalla stanza. Tam, gdzie ruch, to da, tam, gdzie przebywanie statyczne, ale na zewnątrz danej przestrzeni, to di. Ho lasciato la valigia fuori della stanza. Sono uscito fuori dalla stanza. I klasyczne zdanie informujące, że nie ma mnie w pracy. Sono fuori dall'ufficio da a. Jestem poza biurem, jestem z dala od biura, nie ma mnie w biurze. Tak przetłumaczymy na polski, tak? Nie ma mnie w biurze. Od, tutaj możemy powiedzieć datę, godzinę, dzień tygodnia, do, tak? Od do. A więc sono fuori dall'ufficio da cinque ottobre a dieci ottobre. Sono fuori dall'ufficio. Istnieją utarte wyrażenia z fuori, mianowicie fuori d'Italia, fuori d'Italia, poza Włochami. Nie mówimy tutaj o ruchu z Włoch, o wyjeżdżaniu na przykład na zewnątrz Włoch, ale o czymś, co znajduje się fuori d'Italia, a więc essere, być fuori d'Italia, być poza Włochami. Natomiast gdy chcemy powiedzieć, że wyjeżdżamy poza Włochy, jedziemy poza Włochy, udajemy się na zewnątrz tego kraju, to powiemy andare fuori dall'Italia, andare fuori dall'Italia. Fuori città, fuori città, poza miastem. Fuori di casa, fuori di casa, poza domem. Fuori di casa lub ewentualnie fuori casa, fuori casa, tak? Essere fuori di casa, essere fuori casa. Często wymiennie stosuje się te dwa wyrażenia. A więc utarte zwroty. Essere fuori d'Italia, fuori città, fuori di casa, fuori casa.
Dwa przykładowe zdania na bycie poza domem. Ero fuori di casa quando siete venuti. Ero fuori di casa quando siete venuti. Byłem poza domem, fuori di casa, kiedy przyszliście. Czyli w momencie, kiedy przyszliście, nie było mnie w domu. Tak przetłumaczymy na polski. Ero fuori di casa quando siete venuti. Ero fuori casa di Laura a quell'ora. Ero fuori casa di Laura a quell'ora. O tej godzinie byłem poza domem Laury. Ero fuori casa di Laura. Fuori casa di Laura. Czyli mamy fuori casa, fuori di casa. Użycie równoprawne tych dwóch zwrotów. Ero fuori di casa quando siete venuti. Ero fuori casa di Laura a quell'ora. Inne wyrażenie. Mettere il naso fuori. Mettere il naso fuori. Wystawić nos na zewnątrz. Czyli po prostu ruszyć się z domu albo z miejsca pobytu. Non mettere il naso fuori di casa. Non mettere il naso fuori di casa. Nie wystawiać nosa z domu. Nie wytykać nosa z domu. Oggi non ho messo il naso fuori di casa. Oggi non ho messo naso fuori di casa. Dziś nie wystawiłem nosa poza dom. Mettere il naso fuori. Non mettere il naso fuori di casa. Oggi non ho messo il naso fuori di casa. Abito fuori Roma. Abito fuori Roma. Mieszkam poza Rzymem. Z daleka od centrum Rzymu, tak? Sformułowanie di fuori, di fuori, czyli coś od zewnętrznej strony. Guardare di fuori, guardare di fuori, czyli oglądać coś z zewnątrz. Vedere di fuori, vedere di fuori, widzieć z zewnątrz coś. Pulire di fuori, pulire di fuori, czyścić z zewnątrz, od zewnętrznej strony. Na przykład i vetri puliti di fuori e di dentro. Szyby umyte z zewnątrz i od wewnątrz. Od strony zewnętrznej di fuori i od strony wewnętrznej di dentro. Guardare di fuori, vedere di fuori, pulire di fuori. I vetri puliti di fuori e di dentro. Fuori występuje naprawdę w bardzo wielu wyrażeniach, które oznaczają różne rzeczy bardziej abstrakcyjnie czy bardziej metaforycznie, nie konkretnie. Na przykład na zewnątrz czegoś, jakiegoś układu.
Poza obręb. Na przykład, gdy się nie podlega czemuś, gdy coś się przekracza, gdy jest się wykluczonym z czegoś, gdy bywa się ujawnionym, gdy coś jest ujawnione, tak? Opublikowane także, w różnych, absolutnie w różnych sensach. I na ogół w takich zestawieniach fuori występuje bezpośrednio z rzeczownikiem, czyli nie używamy tutaj żadnej prepozycjony. Na przykład fuori uso. Uso to jest użytek, używanie. Fuori uso. Powiemy, gdy coś nie działa, jest nieużyteczne, bo na przykład jest zepsute. Il telefono è fuori uso. Il telefono è fuori uso. Telefon nie działa. Może wysiadł, może ktoś go odłączył. Drugie wyrażenie fuori servizio. Fuori servizio. Gdy coś jest nieczynne, być może nie działa, tak? Jest nieczynne, nie działa. Servizio, servizio, czyli usługa, służba. L'ascensore è fuori servizio. L'ascensore è fuori servizio. Winda jest nieczynna. Możemy zobaczyć fuori servizio, taki napis czasami. L'ascensore è fuori servizio. Fuori commercio. Fuori commercio. Poza obrotem handlowym. Commercio to jest handel, czyli coś, co nie jest w sprzedaży, mimo że jest artykułem, jest jakimś dobrem, ale nie podlega obrotowi handlowemu. Artykuł nie będący w sprzedaży, być może jest prezentem dla klienta, być może jest zarezerwowany dla abonentów jakichś, tak? Fuori commercio. Fuori produzione. Fuori produzione. Produzione, produkcja. Czyli coś, co jest nieprodukowane. Być może już nie jest produkowane, być może jest zatrzymana produkcja. Fuori uso, fuori servizio, fuori commercio, fuori produzione. Te sformułowania były w miarę konkretne, teraz będzie coraz więcej tych bardziej abstrakcyjnych. Fuori porta, fuori porta, fuori porta, czyli na peryferiach miasta. Odwołuje się to do dawnych czasów, kiedy były bramy miasta, tak? Czyli porta, czy portone, brama miasta. Un ristorante fuori porta, un ristorante fuori porta, czyli restauracja na peryferiach miasta. I teraz użycie konkretne, ale w sumie metaforyczne. Mandare qualcuno fuori dalla porta, dalla porta. Mandare fuori dalla porta, czyli odesłać kogoś za drzwi, czy wyrzucić kogoś za drzwi. Ale to mandare akurat brzmi troszeczkę łagodniej.
A więc fuori dalla porta, ruch poza drzwi. Drugie zdanie. Tenere qualcuno fuori della porta, ewentualnie fuori dalla porta. Tenere qualcuno fuori della porta. Trzymać kogoś za drzwiami. I to jest raczej statyczne, więc raczej powiemy della, ewentualnie dalla. Tak? Tutaj mamy dwie możliwości. Tenere qualcuno fuori della porta. Tenere qualcuno fuori dalla porta. Fuori porta. Un ristorante fuori porta. Mandare qualcuno fuori dalla porta. Tenere qualcuno fuori della porta o dalla porta. Fuori misura, fuori misura, ponad miarę, niewymiarowe. Może być dosłownie, na przykład un letto fuori misura. Misura to jest miara. Un letto fuori misura, czyli łóżko ponadwymiarowe, niewymiarowe. Ale może być też całkowicie abstrakcyjnie czy metaforycznie. Una vita fuori misura. Una vita fuori misura. Niekonwencjonalne życie na przykład. Życie ponad miarę. Może być na przykład intensywne. Żyć za dwie osoby też. Una vita fuori misura. Fuori luogo, fuori luogo. Luogo, czyli miejsce, a więc fuori luogo, coś nie na miejscu. Coś nie na miejscu, coś niestosowne. La parola un po' fuori luogo. La parola un po' fuori luogo. Trochę nie na miejscu, tak? To słowo jest niestosowne. La parola, jakieś słowo usłyszeliśmy, możemy uznać, że jest un po' fuori luogo. Troszeczkę nie na miejscu jest. Albo na przykład fuori discussione, fuori discussione, poza dyskusją. La discussione, la discussione, dyskusja. Fuori discussione. I moje ulubione określenie fuori strada, fuori strada. Mylić się, błądzić, wygłupić się, być zbitym z tropu. Oczywiście fuori strada można zostać zepchniętym przez jakiś samochód, czyli dosłowne znaczenie poza jezdnię, poza ulicę, poza drogę też wchodzi w grę, bo strada, czyli droga, droga, ulica. Ale może też to znaczyć, że ktoś myli się kompletnie, mówi coś nie tak, albo czuje się zbity z tropu, albo został zbity z tropu. Sto cercando di non andare fuori strada. Sto cercando di non andare fuori strada. W zależności od kontekstu może to znaczyć coś takiego jak staram się nie popełniać błędu, mniej więcej, tak? Ale można też starać się nie wygłupić z czymś, tak? Nie wyskoczyć z czymś. To jest bardzo fajne określenie i dosyć płynne. Fuori strada. Sto cercando di non andare fuori strada. Jest jeszcze fuori strada pisane razem, powiedzmy terenowe, tak? Off-road.
Można także essere fuori di testa, fuori di testa, czyli postradać rozum, stracić głowę. Testa to jest głowa, a więc można być na zewnątrz głowy, tak? Czyli stracić głowę. Jest też takie sformułowanie utarte fuori di dubbio, fuori di dubbio. Il dubbio to jest wątpliwość, dubbio. Fuori, w tym powiedzeniu używa się takiego skrócenia fuor, fuor di dubbio, oznaczałoby to, że coś jest poza wątpliwościami, poza obrębem wątpliwości. A więc jeżeli nie mamy żadnych wątpliwości, możemy powiedzieć è fuori di dubbio, è fuori di dubbio, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Essere fuori di testa, essere fuori di dubbio, è fuori di dubbio. Fuori łączy się z takimi czasownikami jak tirare, wyciągać, ciągnąć, mettere, czyli kłaść, venire, venire, przychodzić, przybywać. I może z nimi znaczyć naprawdę całą masę różnych rzeczy. Jeżeli nie znamy danego użycia, danego znaczenia, to możemy z kontekstu mniej więcej wywnioskować, o co chodzi. Dla mnie ważne jest po prostu tylko to, żeby pokazać ten mechanizm, jak fuori z różnymi czasownikami można odnieść do określonych sytuacji, tak? Bycia poza czymś, zostania wyeliminowanym i tak dalej, i tak dalej. Tirare fuori, wyciągnąć coś na wierzch, tak? Albo na jaw. W zależności od kontekstu. Te znaczenia mogą być bardziej lub mniej abstrakcyjne. Mettere fuori, wystawić coś na zewnątrz w dosłownym sensie, ale także na przykład opublikować. Mettere fuori. Venire fuori, wyjść na zewnątrz, ale także wyjść na jaw. Tirare fuori, mettere fuori, venire fuori, eccetera, eccetera, e così via, czyli i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze jest jedno fajne określenie. Il di fuori, il di fuori, czyli zewnętrze. Mamy tutaj rzeczownik. Di fuori zostało tutaj opatrzone rodzajnikiem il i zamienione w ten sposób na taki rodzaj rzeczownika, czyli co? Zewnętrze. Di fuori, tak? To coś di fuori. Il di fuori. Il di fuori del palazzo. Il di fuori del palazzo. Zewnętrzna strona kamienicy, budynku, pałacu, zależy, co akurat słowo palazzo będzie oznaczało. Zewnętrze, zewnętrzna strona. Il di fuori. Il di fuori del palazzo.
Najważniejsze, żeby zapamiętać fuori jako na zewnątrz czegoś w opozycji do bycia wewnątrz oraz to, że oprócz konkretnych, bardzo dosłownych znaczeń fuori występuje w dosyć abstrakcyjnych i metaforycznych znaczeniach. Mettere fuori, tirare fuori, fuori strada. Najważniejsze to znać ten mechanizm. Na tym skończymy. Vi ringrazio, grazie, ciao ciao.